W momencie, gdy za oknem robi się nieco chłodniej i rozpoczyna się sezon grzewczy, powraca temat smogu. Smogu, który jest niczym innym jak wymieszaniem się mgły z dymem i spalinami, czyli najgorszym z możliwych zanieczyszczeń powietrza. Związki chemiczne, które znajdują się w smogu, przyczyniają się do takich chorób jak przewlekłe zapalenie oskrzeli, astma czy nawet niewydolność oddechowa. Dlatego w gminie Suchy Las od lat prowadzone są działania, które mają na celu ograniczenie smogu, a co za tym idzie, poprawę jakości powietrza w gminie.
Kwestia czystego powietrza jest dla naszej gminy bardzo ważna. Widzimy problem z niską emisją, szczególnie w tym okresie jesienno-zimowym, kiedy ludzie zaczynają palić w piecach. I dlatego zdecydowaliśmy się wziąć udział w programie Czyste Powietrze.
Czyste Powietrze to program realizowany przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, którego celem jest poprawa jakości powietrza oraz zmniejszenie emisji gazów cieplarnianych poprzez wymianę źródeł ciepła i poprawę efektywności energetycznej budynków mieszkalnych jednorodzinnych. Program daje wiele możliwości, jednak zanim się z nich skorzysta, warto wybrać się na konsultacje.
Przede wszystkim na samym początku robimy badanie potrzeb, czyli kwestia, na czym Państwu zależy, żeby tutaj, żeby tutaj być otwartym na ochronę środowiska. Po tym badaniu potrzeb patrzymy, jakie Państwo macie na chwilę obecną źródło ciepła, czyli na przykład, dajmy na to, jeżeli ktoś z Państwa ma piec, który jest piecem węglowym i jest w grupie mniejszej niż piąta klasa w ramach normy trzy tysiące trzy myślnik pięć dwa tysiące dwanaście, w ten czas doradzamy Państwu, że możecie z tego dofinansowania sobie wymienić piec, plus szereg innych rzeczy. Jedną z takich rzeczy jest teraz bardzo modna e, kwestia związana z fotowulkaniką. E, do tego wszystkiego dochodzi ocieplenie, ocieplenie tutaj całego budynku zewnętrznego, do tego wszystkiego wymiana okien, do tego wszystkiego wymiana drzwi zewnętrznych. E, mamy tutaj zakupy pompy ciepła, ale wiadomo, to jest również nie tylko sam piec, ale jeżeli wchodzimy w gazowe ogrzewanie, to również cała infrastruktura, czyli mówimy tutaj o grzejnikach, o instalacji i zarówno demontaż, jak i montaż jest kosztem kwalifikowanym w danym projekcie. Co my Państwu pomagamy? My Państwu przekładamy to właśnie to, co ja mówię, takie skomplikowane słowa, jak kwalifikowalność, faktycznie co Państwo możecie. Dlatego spotkanie jest fajne, Pod tym kątem, że my automatycznie, ja z Państwem rozmawiam i pokazuję, co Państwo możecie sobie wymienić, z czego możecie skorzystać, jak połączyć te wszystkie zadania, żeby wziąć tyl, można powiedzieć, całkowite dofinansowanie. Tak? Później jeszcze Państwu pokazujemy względem kwalifikowalności, czyli jak się będziecie rozliczać, na co zwracać uwagę, jakiej klasy kotły muszą być, jaki certyfikat jest potrzebny Państwu, jak specjaliści, z którymi Państwo będziecie współpracować, jakich elementów od nich wymagać, jakie dokumenty będą niezbędne, tak? Jeżeli o okna, jaka jest przepuszczalność, to już wcześniej, zanim Państwo cokolwiek zrealizujecie, możecie tutaj się starać. I jeszcze taką fajną, można powiedzieć, wisienkę na torcie Państwu powiem, że nawet te osoby, które już zakupiły piec, ale oczywiście mają wszystkie dokumenty i piec, który spełnia wymagania tutaj, e, można powiedzieć, czystego powietrza, to do sześciu miesięcy możecie jeszcze od daty zakupu pieca możecie wnioskować o refundację na ten piec.
Wszystkich niezbędnych informacji na temat akcji można dowiedzieć się w punkcie konsultacyjnym, który mieści się na ulicy Obornickiej sto dwadzieścia cztery A w siedzibie Lokalnej Agencji Rozwoju Gospodarczego. To właśnie tam pani Magdalena podpowie i doradzi, jak skorzystać z dotacji i jaka dotacja będzie najkorzystniejsza. Aby umówić się na konsultację, najlepiej skorzystać z maila lub telefonicznie w każdy czwartek pod numerem sześćdziesiąt jeden dwieście pięćdziesiąt zero osiem zero jeden. Zapraszamy.